Siemanko, mamy tutaj przyjemność rozmawiać z Piotrkiem Grudzińskim. Twoja ksywka to?
Grudek.
Prawdopodobnie od nazwiska. Jest to trzykrotny mistrz Szczecina, oczywiście z klanu Venom. Powiedz nam, co cię skłoniło do tego, żeby przyjechać do Kęt akurat na ten właśnie Malec Challenge Cup, który organizujemy.
No przede wszystkim jest to zasługa Mariusza. On do mnie zadzwonił i się zapytał, czy bym nie chciał przyjechać. I tutaj już poszła zasługa mojego klanu i znowu przewodniczącego naszego klanu, też Mariusza, który, że tak powiem, sfinansował mi ten wyjazd, a że szykuje się, odbywa się chyba najlepszy amatorski turniej w FIFA w ogóle w Polsce, no to tylko przyjechać, grać i wygrywać. Jest masa stanowisk, zajebista atmosfera, mogę mówić zajebista? Mogę. Także jak najbardziej na plus, wszystko dopięte na ostatni guzik.
Proszę mi powiedzieć, na ilu turniejach tego typu byłeś? Mniej więcej. Da się to zliczyć?
Oj, ciężkie pytanie. Myślę, że koło 20 się zakręcimy.
Jak widzimy, jest to osoba doświadczona, która była na niejednym turnieju tego typu. Mimo wszystko jego opinia o tym właśnie wydarzeniu i organizacji jest całkiem korzystna, także no.
Uważam, że najlepszy amatorski turniej, no bo wiadomo, że EA Sports są to zawodowcy, to tylko oni przebijają, aczkolwiek i tak uważam, że ten turniej, no nie byłem na lepszym, powiem tak. I tutaj to nie jest słodzenie, tylko jest to obiektywna opinia.
Jaki był taki punkt zapalny momentu, gdy stwierdziłeś, że jednak chcesz wejść w tą FIFA w sposób profesjonalny?
To znaczy u mnie to odbywało się tak, że ja w ogóle lubię rywalizację na każdej płaszczyźnie i w ogóle we wszystkim, a że w FIFA zawsze byłem ponadprzeciętny, ponadprzeciętnego Kowalskiego i udawało mi się coś wygrywać, to złapałem ten bakcyl. Jeszcze gdzieś to się tam finansowo czy w nagrodach opłacało, więc jak najbardziej, że tak powiem, FIFA mi przypada do gustu. Sam jestem sympatykiem futbolu, więc jakby tu wszystko się, że tak powiem, dodaje.
A masz już PlayStation 4?
Nie mam, więc jak wygram, to na pewno się przyda.
To wiesz, co zrobić, po prostu.